Polska z awansem na Euro przez. Jak wszyscy wiemy, wczoraj zakończyły się zmagania w kwalifikacjach do Euro 2024 w Niemczech. Tak. Polska, jak wiemy, wczoraj nie występowała, ponieważ mieliśmy już za sobą 8 meczy. Jakie drużyny zakwalifikowały się? Proszę Państwa, z pierwszych miejsc i z drugich drużyny, które zakwalifikowały się od razu, są to Hiszpania ze Szkocją z grupy A, Francja z Holandią z grupy B, Anglia z Włochami z grupy C, Turcja z Chorwacją z grupy D, Albania, Czechy z grupy E, Belgia, Austria z grupy F, Węgry, Serbia z grupy G, Dania, Słowenia z grupy H, z grupy I Rumunia i Szwajcaria oraz z grupy J Portugalia ze Słowacją. Jeśli chodzi o baraże, jakie drużyny awansowały, to proszę Państwa mamy tak. Mamy Polskę, Walię, Izrael, Bośnię i Hercegowinę, Finlandię, Ukrainę, Islandię, Gruzję, Grecję, Kazachstan, Luksemburg oraz Estonię. Tak, są to grupy i już wiemy, jakie jest rozstawienie, mianowicie Polska zagra w półfinale z Estonią i następnie możemy zagrać w finale z Walią, Finlandią, Ukrainą bądź Islandią. Jeśli chodzi, proszę Państwa, o pozostałe ścieżki barażowe, no to mamy, to była ścieżka A, proszę Państwa. Mamy ścieżkę C, gdzie to Gruzja zagra z Luksemburgiem i Grecja zagra z Kazachstanem. W ścieżce B tutaj nie wiadomo jeszcze, bo mamy Izrael zagra z Ukrainą bądź Islandią i Bośnia zagra z Finlandią bądź Ukrainą. Tak to się, proszę Państwa, prezentuje. Nie wiemy również, z kim zagra Walia, bo jeszcze Walia w półfinale zmierzy się z Finlandią, Ukrainą bądź Islandią. Tak, proszę Państwa, się prezentuje. To jest nasza ścieżka, więc zobaczymy, to zostanie rozlosowane oczywiście, proszę Państwa, tak. Drużyny, które się zakwalifikowały, już przeczytałem. Codziennie spróbuję wtedy, kiedy będą najważniejsze mecze, zrobić Wam studia. Nie obiecuję, ale będą się pojawiały. Tak, a więc my się widzimy na studiach bądź na innych odcinkach. Cześć.